Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na taki filmik pogadankowy. E, ostatnio był makijaż. Następny makijaż też pojawi się w środę i to będzie makijaż, który mam teraz na oczach. Wykonany jest on paletką Wayne'a Gossa, więc w środę możecie się spodziewać, spodziewać takiej krótkiej recenzji. I maki- znaczy, krótki ten makijaż nie będzie, bo pewnie będzie z dwadzieścia pięć minut, bo moje gadanie i w ogóle, ale no nieważne. E, więc możecie się tego spodziewać, ale to będzie dopiero w środę. Dzisiaj jest niedziela i dzisiaj... E, to znaczy Wy oglądacie ten filmik w niedzielę, bo dzisiaj niedzieli nie ma, ale Wy oglądacie ten filmik w niedzielę i dzisiaj będę Wam chciała troszeczkę poopowiadać o kosmetykach Medik osiem, dlatego że mam je już trochę w swojej, w swojej toaletce, używam tych produktów w swojej pielęgnacji już naprawdę dość, dość długo i chciałabym po prostu, cały czas tylko tak wiecie, po prostu, po prostu, po prostu. Chciałabym o nich Wam troszeczkę opowiedzieć, bo uważam, że to są kosmetyki naprawdę warte uwagi i są to zdecydowanie produkty, które, ja sobie tutaj przekładam, dlatego patrzę w tą stronę. I są to zdecydowanie, słuchajcie, produkty, które pomagają polepszyć stan cery. Ja odkąd je mam i używam już około, myślę, trzech, czterech miesięcy. Tak mi się wydaje, przynajmniej około czterech miesięcy, ale wiecie co, sprawdzę jeszcze, dlatego że serum wstawiałam ostatnio na Instagramie, no nie ostatnio, dobra, serum mam od sierpnia. No to mamy już sierpień, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, pięć miesięcy, tak? Więc, więc serum z witaminą C mam, mam najdłu-, najdłużej w swojej toaletce, potem mam retinol, to tak, ale myślę, że około, około właśnie czterech do pięciu, do pięciu miesięcy używam tych produktów, więc, no więc recenzja też będzie już troszeczkę, wiecie, to nie będzie taka, że po dwóch tygodniach mówię Wam, o matko, jakie te kosmetyki są fantastyczne, tylko jednak trochę już je poużywałam. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o moje włosy, ja dzisiaj nie mogę dojść z nimi do ładu i składu. Moja grzywka układa się w każdy, w każdy możliwy sposób, nie wiem, jakoś tak się zbiera. Trudno, musicie przetrzymać, yy, musicie to przetrzymać. Ja też włosy związałam, bo mówię Wam, kompletnie one nie chcą ze mną współpracować. Ja też mam, nie będę oszukiwała, mam też obok ściągę, jeżeli chodzi o składy produktów, bo ja ich po prostu nie znam wszystkich na pamięć i też nie ma sensu, wiecie, się wszystkiego uczyć na pamięć, a nie ma też tych składów tutaj na opakowaniach, bo były na pudełeczkach, więc no niestety, ale, ale pudełeczka poszły do kosza, więc mam też ściągę, jeżeli chodzi o składy, żeby Wam mniej więcej powiedzieć, wiecie, jak te produkty, co te produkty mają w składzie i jak one się, e, muszę poprawić, jak one się przekładają na, e, na pielęgnację. Zaczynam od produktu, który mam, od kosmetyku, który mam najdłużej w swojej, e, w swojej pielęgnacji. To jest oczywiście serum z witaminą C. To jest to oto, ten oto piękniś. To jest Medik osiem C-tetra Lipid, e, Lipid Vitamin C Antioxidant Serum. Produkt, który ja mam, tak jak powiedziałam, najdłużej w swojej kosmetyczce. Jeżeli chodzi o otwarcie tego, czy o ważność tego produktu, to mamy dwanaście miesięcy od otwarcia i większość chyba produktów, tak, od Medik osiem ma dwanaście miesięcy od otwarcia. To jest bardzo fajne, bo faktycznie takie serum z witaminą C w ciągu dwunastu miesięcy jesteśmy w stanie zużyć.
Ja mam jeszcze mniej więcej gdzieś tyle i myślę, że spokojnie, ale to spokojnie jeszcze na trzy cztery miesiące mi wystarczy. Chciałam teraz, <coughs> przepraszam, na Black Friday kupić um, tą wersję c-tetra Intense, ale zdecydowałam się, że jednak nie, poczekam, żeby też to serum z witaminą C było jak najbardziej świeże, jak je zamówię. Wiecie, o co chodzi, żeby nie stało w tej mojej kosm- to, szafce i w ogóle nie czekało, nie czekało, pomimo tego, że nie będzie otwarte, więc dałam sobie spokój, zużyję to i dopiero kupię, kupię kolejne. Ale teraz do rzeczy. E, mamy tutaj trzydzieści mililitrów produktu i to, co wyróżnia ten produkt na tle innych produktów, to jest forma witaminy C, jaka została użyta w tym serum. A jaka została użyta, to Wam już mówię, tylko zerknę swoje notatki. E, tetraizoplanitynjan askorbylu. Strasznie ciężka nazwa, ale e, to jest ciężka nazwa, ale to jest bardzo, ale to bardzo skuteczna pochodna witaminy C, która doskonale, to doskonale e, jakby zachowuje swoją stabilność, ale też ta forma witaminy C, ta, ta pochodna witaminy C sprawia, że wystarczy naprawdę bardzo niskie stężenie, żebyśmy mogły zauważyć efekty na naszej skórze. To, co też wyróżnia ten olejek na tle innych produktów, to jest to, że on ma oleistą formułę i on jest na bazie olejku jojoba. To nie jest um, produkt, który jest, wiecie, tłusty w swojej konsystencji, nie. Ale to na przykład nie jest woda jak serum z Medik eight, nie, nie jak serum z Alpha H, czy na przykład jak serum z... Jakie jeszcze serum używałam? Jak na przykład Paula's Choice, to nie jest, to nie jest ten typ produktu. To jest takie fajne, fajny produkt, taki bardzo fajnie otulający. Dziewczyny, myślę, że z suchą skórą będą bardzo, ale to bardzo wdzięczne za, te, za, tą, za tą formułę, jaka jest na skórze, ale ono się bardzo szybko wchłania w naszą twarz, w naszą skórę i bardzo jest komfortowe w ciągu dnia, kompletnie nie waży i nie roluje się pod nim makijaż, nic, ale to kompletnie nic się nie dzieje z makijażem, więc, a ja go używam na dzień, tak, bo to też jest produkt, którego ja używam na dzień. I tak jak powiedziałam, ta forma witaminy C wykazuje się ogromną, ale to ogromną stabilnością, najmniejszym podrażnieniem, bo witamina C też może podrażniać, a tutaj ta forma witaminy C jakby nie wykazuje się um, taką reakcją, która może powodować podrażnienie skóry. I to, co jest też bardzo, ale to bardzo właśnie interesujące w tym produkcie, że możemy go używać razem z innymi formami kwasu L-askorbinowego. Czyli możemy używać go z innym produktem, który ma również kwas, który ma również witaminę C w swoim składzie i zupełnie, ale to zupełnie nie będą się te dwa produkty gryzły ze sobą, tak? E, więc to jest e, też bardzo fajne. Tak jak mówię, no, powiedziałam Wam chyba wszystko, co trzeba, że jest w olejku, że ma oleistą formułę. E, używam około sześciu kropli, nakładam na całą swoją twarz e, zaraz po umyciu. Myję skórę, używam toniku z kwasem, e, zaraz Wam powiem zresztą jakim, bo też toniku z Medik eight, spryskuję sobie mgiełką nawilżającą Nakładam ten produkt, potem nakładam dopiero serum z kwasem hialuronowym i krem. I to jest taki mój zestaw dzienny, który sprawdza się u mnie najlepiej, czy latem, czy zimą, bo jak, tak jak powiedziałam, używam tego produktu od sierpnia, więc już latem em, też, też ten, em, ta forma witaminy C stosowana właśnie mm, na dzień, ale w formie ona jest, no tak jak mówiłam, w formie olejku i tak się u mnie sprawdzała i kompletnie nie wyświecała mi się skóra ani nic, ona się naprawdę pięknie, ale to pięknie e, wchłania. No, ja widzę efekty. Moja skóra nie dość, że jest pięknie nawilżona właśnie dzięki tej zawartości olejku jojoba, to jeszcze dodatkowo widzę faktycznie rozjaśnienie. To jest ta najsłabsza forma witaminy C, więc tak jak powiedziałam na początku, teraz będę sięgała już po e, C-Tetra Intense, czyli ten wyższy, wyższy stopień, ale na sam początek, jak kupowałam te produkty, wolałam zacząć od, nis- od niskich stężeń, żeby zobaczyć, jak moja skóra po prostu zareaguje. Wiecie, to są różne składniki, różne połączenia, różna też forma witaminy C, inna od tej, którą stosowałam, um, więc lepiej zacząć od tego mniejszego, żeby po prostu skórę, skórę przyzwyczaić do tego. Ja bardzo, ale to bardzo lubię. Widać rozjaśnienie, moja skóra nabiera ogromnego, ale to ogromnego glow i to nie jest ten glow dany, wiecie, od olejku, tylko to jest ten glow, który po prostu powoduje witamina C sama w sobie, tak? Moje zaróżowione policzki zdecydowanie e, zmniejszyły się i to o wiele, wiele, i to o bardzo, no o wiele, o bardzo, bardzo mocno zmniejszyły się, jeżeli chodzi o to takie, wiecie, zaróżowienie i zaczerwienienie. Po nałożeniu skóra jest komfortowa, jest bardzo mocno ukojona. Świetny produkt, naprawdę świetny, nie należy do najtańszych, ale produkty Medik osiem mają, wiecie, za sobą ogromne, ogromne, ogromne zaplecze, jeżeli chodzi o badania laboratoryjne i formulacje tych produktów jest zawsze na najwyższym poziomie, więc płacimy nie tylko, wiecie, za sam produkt, ale też za tą jakość i za to wszystko, co jakby jest z nim związane. Wiemy po prostu, co dostajemy. Dostajemy świetnej jakości produkt, w tym przypadku świetnej jakości serum z witaminą C. Więc C-Tetra, e, ta wersja podstawowa dla mnie rewelacja, ale jak skończę, to sięgnę po, po prostu po tą mocniejszą, tak? E, ale nie dlatego, że ta nie działa, tylko dlatego, że po prostu, jak wiecie, wskoczyła level wyżej. To tak jak jest z... Przekładam sobie kolejne, kolejny skład. To tak jak jest z, no wiecie, z treningami. Zaczynamy od tych najniższych, a później już wchodzimy na taki etap, gdzie po prostu te treningi są tak, tak intensywne, że naszemu organizmowi to nie przeszkadza. I tak samo jest właśnie z tymi produktami, które mają w sobie składniki aktywne, że lepiej zaczynać od tych niższych stężeń i po prostu trenować naszą skórę do tego momentu, aż będzie ona w stanie tolerowała te najwyższe i wtedy po prostu ta nie, no nie będzie miała efektów ubocznych, tak, czyli podrażnień, ani nic, ani nic z tych rzeczy. Kolejna rzecz to jest krem, również krem z witaminą C i również właśnie z tym składnikiem, o którym wcześniej Wam wspomniałam. To jest przerewelacyjny krem na dzień. On nie ma jakiegoś, wiecie, składu, który, by powiedzi-, który byśmy powiedziały, o Boże, ile tam olej, ile tego, ile tamtego. Nie. To jest bardzo fajny, podstawowy krem na dzień. Ten, ja mam wersję bez, yy, bez czego? Bez S P F-u, dlatego że ja S P F używam osobno. Nie wiem, czy zobaczycie, ale jego konsystencja jest taki naprawdę gładziutki. E, może jakieś przebitki Wam wstawię tutaj tych produktów, żebyście mogły sobie zobaczyć tą konsystencję. To jest taka konsystencja, o matko, no, no nawet nie galaretki, to jest taki, no coś tak lekkiego, a tak komfortowego na skórze, że ja używam tych produktów razem, żeby jakby wzmocnić ten efekt, wiecie, witaminy C na mojej skórze i u mnie one się spisują naprawdę. No wiecie, dostanie tego kopa tej witaminy C, będzie taka cały czas promienna i rozpromieniona i faktycznie ten krem się świetnie sprawdza, świetnie się sprawdza pod makijaż, nie roluje makijażu, pięknie się wchłania, zostawia taką bardzo ładną, satynową, em, satynową skórę, jest bardzo komfortowy, nawet teraz zimą dla mnie ogólnie też jest, yy, znaczy no jeszcze nie mamy jakiejś takiej szczególnie mocnej zimy, ale teraz kiedy już ta temperatura zdecydowanie spada e, poniżej, e, poniżej zera, to dla mnie on jest wystarczający. Bardzo, ale to bardzo go lubię. Naprawdę uważam, że jest świetnym produktem. Mamy tutaj oczywiście ile? pięćdziesiąt mililitrów. Um, I myślę, że spokojnie starczy mi. Ja zużyłam pół opakowania dopiero, używam go codziennie rano, więc spokojnie starczy mi na kolejne jeszcze jakieś cztery pięć miesięcy stosowania, a jest naprawdę produktem, który ja uwielbiam, uwielbiam stosować i ma bardzo przyjemny, taki delikatny, delikatny zapach, ale nie jest to taki zapach, wiecie, chemiczny, ciut cytrusowy, ale to nie jest taki cytrus, wiecie, taka cytryna, cytryna, że, że czujemy, że tam chemię napakowano. Nie, nie, nie. To nic, nic, nic z tych rzeczy. Bardzo, ale to bardzo się z nim polubiłam, więc krem e, również z tą samą formą witaminy C, która jest tutaj również, ta, ta forma witaminy C, tak jak powiedziałam na początku, ona jest świetna, bo wystarczy niewielka ilość witaminy C właśnie, że jest, charakteryzuje się tym, że właśnie przy tym najniższym stężeniu wykazuje takie najsilniejsze działanie i nie powoduje podrażnień, więc to jest fajne. Dla dziewczyn, które mają naprawdę problem z doborem witaminy C, bo piętnaście procent Was podrażni, dziesięć procent jest za słabe, albo macie na przykład kwas ferulowy, który nie do końca na przykład tolerują skóry, bo nie wszystkie skóry muszą tolerować każdy składnik, to to jest świetną, ale to świetną alternatywą. Teraz będą e, kolejne serum, to jest serum z peptydami, e, Liquid Peptides i to jest, słuchajcie, no to jest po prostu sztos. Ja sobie otworzę tylko e, skład, żeby wiedzieć. Tutaj mamy aż e, taki koktajl, e, trzydziestoprocentowy koktajl e, peptydowy w tym, e, w tym kosmetyku. Ja Wam też e, zostawię na dole link do mojego filmu na temat peptydach, bo teraz na temat właściwości peptydów nie chcę się po prostu zagłębiać, bo ten film by trwał i trwał, ale ja zrobiłam osobny film na temat peptydów i na temat podziału peptydów, że mamy nośnikowo i w ogóle, więc sobie będziecie mogły zobaczyć um, i poczyt-, posłuchać na ten temat, bo peptydy uważam, że są fenomenalnym składnikiem przeciwstarzeniowym, bo one po prostu wpływają na produkcję naszego, wiecie, kolagenu i elastyny. Nasza skóra peptydy na sobie rozpoznaje jako uszkodzony naskórek i po prostu sprawia, że Zaczyna budować elastynę i kolagen, wytwarzać te dwa składniki, żeby naprawić ewentualne uszkodzenia, więc w taki sposób jakby peptydy działają na naszą skórę, co jest fenomenalne, naprawdę fenomenalne. A tutaj mamy aż trzydzieści, trzydzieści, no nie może nie trzydzieści różnych, ale mamy trzydzieści procent różnych, wiecie, tych, tych, tych peptydów tutaj zawartych. Ten koktajl, ten peptydowy jest naprawdę świetny. Mamy też te peptydy miedziowe tutaj również są w tym, w tym produkcie, więc też to jest po prostu, słuchajcie, to jest żelazko, naprawdę to jest żelazko dla, dla naszej skóry. To jest dla mnie, to z jaką skórą budzę się rano, to jest po prostu nie do, nie do opisania. Zużycie jest niby niewielkie, bo wystarczy naprawdę niewielka, ale to niewielka ilość tego produktu. Ja nakładam na lekko zwilżoną skórę tonikiem. No ja go ale bardzo, ale to bardzo lubię. To, co, o czym jeszcze musicie wiedzieć, to jest to, że on ma w składzie również kwas glikolowy i kwas mlekowy, czyli lactic glycolic acid, taką mieszankę. Więc dla dziewczyn, które na przykład uważają, że troszeczkę je przesusza, ściąga, to to jest efekt właśnie tego kwasu i fajnie nałożyć taki bardzo treściwy krem na niego, albo na przykład krem z olejkiem zmieszać i też to się świetnie sprawdzi. Ja go używam zawsze na wieczór, zawsze używam go w te wieczory, kiedy dzień wcześniej, kiedy wieczór wcześniej używałam retinolu. To wtedy używam też tego produktu. Uwielbiam, więc Medik eight Liquid Peptides to jest mój ukochany, ukochany produkt. Ja miałam też Timeless Skin, w tym filmie też Wam mówiłam na dole, w tym filmie na dole, który Wam podlinkuję o peptydach, miałam Timeless Skin, a i tam miałam Matrixyl, ale nie działał tak rewelacyjnie na mnie jak właśnie mieszanka e, tych peptydów, które są po prostu tutaj zawarte w tym kosmetyku. To jest coś po prostu rewelacyjnego. Ok, kolejny kosmetyk, kolejny skład i kolejna przewrócona kartka. To jest nowość, słuchajcie, od firmy Medik eight i tutaj mamy do czynienia z tonikiem. To jest tonik Medik eight Press and Glow Daily Exfoliating P H A Tonic z aktywatorem enzymów złuszczających. Tutaj mamy kwasy P H A, tutaj mamy glukonolakton, który doskonale, doskonale działa na naszą skórę. Nie dość, że działa, te kwasy P H A działają tak jak kwasy A H A, czyli wiecie, no po prostu um, złuszczają naskórek i w ogóle, i w ogóle, czyli robią to samo co kwasy A H A, ale nie podrażniają naszej skóry, więc nawet te najbardziej wrażliwe um, um, osoby, które mają najbardziej wrażliwą skórę, e, będą mogły również tych produktów używać, ale glukonolakton też działa tak fantastycznie, że on jakby przyciąga wodę do naszej skóry. Sprawia, że nie pozwala, wiecie o co chodzi, nie pozwala um, utracić tego nawilżenia, tak? Naszej skórze. Sprawia, że ona naprawdę cały czas, cały czas jest nawilżona i to jest faktycznie widoczne. Zresztą widzicie, jakie jest zużycie tego produktu. Ja go prawie całego zużyłam, używam go codziennie, codziennie rano, czasem dwa razy dziennie. Fajne jest też to i też firma Medik eight o tym pisze na swojej stronie internetowej, że tego produktu, właśnie tego produktu z kwasami P H A, że te kwasy są tak delikatne i tak, de, tak, tak delikatne dla najbardziej wrażliwych skór, możemy używać razem z retinolem, czyli możemy po prostu użyć tego, tego toniku spryskać mgiełką nawilżającą i nałożyć również retinol i nasza skóra nie będzie podrażniona. I ja też tak robię i moja skóra nie jest podrażniona, nie jest przesuszona, nie łuszczy się nic, ale to nic się nie dzieje, ale dzięki temu to działanie, wiecie o co chodzi, te składniki mają możliwość jeszcze doskonale, doskonale przeniknąć w głąb, w głąb naszej skóry, więc naprawdę, ale to naprawdę jest to świetny produkt. Też tutaj on ma w swoim składzie ekstrakt z opuncji figowej, a ona też pomaga w procesie odbudowy komórek naszej skóry, więc to jest naprawdę doskonały produkt, świetnie, ale to świetnie przemyślany, jeżeli chodzi o skład. Naprawdę, no wpisuje się w ogóle, wiecie, w tą pielęgnację Medik osiem po prostu doskonale, tak? Więc no nie można, nie można sobie tutaj zrobić tym produktem krzywdy. Świetne. Ja też mam kwasy P H A od Zelens i uważam, że one są o wiele bardziej mocniejsze w działaniu, bo po nich piecze mnie przez jakiś czas, co jest oczywiście dopuszczalne, tak, bo ten efekt e, znika, ale po jakiś czas piecze mnie skóra. Tu kompletnie, ale to kompletnie nic się nie dzieje, a efekt, ten efekt właśnie rozjaśnionej, nawilżonej i, i bardzo ładnie złuszczonej skóry jest widoczny, bo też ta tekstura, faktura mojej skóry jest o wiele lepsza, kiedy używam tego produktu, e, więc ja już jestem od niego lekko, lekko uzależniona. Kolejny kosmetyk to jest retinol i to jest Crystal Retinal od Medik osiem. Ja mam jedynkę. Dlaczego jedynkę? Ja też o nim wspominałam chyba jak mówiłam o swoich nowościach w pielęgnacji, czy, czy, czy jakichś tam nowościach zakupowych. Dlatego, że ja tak zawsze mam. Jak zaczynam przygodę z nową marką, z nowym kosmetykiem, to wolę, jeżeli jest wybór oczywiście, to wolę zacząć od najniższego możliwego stężenia i jeżeli produkt mi podpasuje, tak, będzie dla mnie odpowiedni, będę widziała, że efekty na skórze są, no to wtedy będę sobie, wiecie, do góry, do góry stopniowała, aż te, aż to wszystko będzie takie, jak powinno być, ten, ta, te, to stężenie. Ale ja nie chcę też nakładać od razu na siebie dziesiątkę na przykład, bo tutaj mamy wersję jeden, trzy, sześć i dziesięć, yy, czyli ten stopień, yy, wiecie, yy, procent retinolu, jaki tutaj jest w tym, w tym produkcie. A ja też nie chcę sobie od razu nakładać dziesiątki, nie chcę po prostu, wiecie, ściągać mojej skóry płatami, albo żeby tak mocno ją podrażnić, że nie będę w stanie jej używać. Wolę budować, yy, budować po prostu sw-, swoją siłę swojej skóry, tak? Budować, żeby mogła po prostu się przyzwyczaić do, do wyższych stężeń. Serum z witaminą A. Co ciekawe, to to serum z witaminą A, czyli to serum retinolowe, również zawiera, słuchajcie, tą formę witaminy C, którą na, nakład, którą, żebym sobie... Tak, którą e, również znajdziemy i w kremie, i w tym C-tetra, C-tetra, czyli w tym typowym serum z witaminą C. Więc tutaj też mamy połączenie witaminy C i retinolu i kompletnie, ale to kompletnie nie wpływa to jakoś źle na stan skóry, wręcz, wręcz bardzo fajnie, fajnie one ze sobą współgrają. Mamy tutaj też glicerynę, mamy oczywiście witaminę E, mamy też tutaj kwas hialuronowy, więc to jest bardzo przyzwoity skład z bardzo takimi fajnymi produktami, które po prostu koją skórę, dodatkowo ją nawilżają.
Em, procent retinolu, czyli stężenie tutaj to jest zero przecinek zero jeden, więc najniższe z możliwych i naprawdę jest bardzo delikatny, ale im dłużej go używam, czyli ta systematyczność, wiecie, jest taka ciągła, to po prostu widzę systematycznie, że skóra jest coraz ładniejsza, tak? I to mi odpowiada. Ja nie chcę takiego boom, łuszczymy się przez miesiąc, nie, ja chcę, żeby moja skóra po prostu systematycznie odnawiała się, złuszczała, ale żeby te efekty uboczne nie były tak po prostu mocno, e, mocno, e, upierdliwe. A forma retinolu, jaka tutaj jest użyta, to jest oczywiście pochodna witaminy A, bo witamina A, taka czysta w sobie witamina A, jest dostępna tylko na receptę. Ja też mam filmik o aktywnych składnikach w kosmetykach, też Wam zostawię na dole link do niego. Tutaj mamy al-, aldehyd retinylowy, retinowy, przepraszam, aldehyd retinowy. E, więc pochodna witaminy A, również taka bardzo delikatna, ale bardzo, ale to bardzo skuteczna, przeciwdziałająca procesowi starzenia się skóry. I to, co jest też fajne, to ten produkt za, jakby ma też, y, wykazuje również działanie antybakteryjne, więc dla dziewczyn, które mają problemy i cerę trądzikową, więc to nie jest tylko produkt przeciwzmarszczkowy, ale jeżeli macie na przykład cerę trądzikową, to ten produkt również wykazuje takie działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze i też się świetnie dla Was sprawdzi. Ale zaczynajcie od małych stężeń, żebyście sobie nie zrobiły krzywdy, nie pogorszyły stanu cery i nie zniechęciły się do danego składnika, więc najniższe, najniższe stężenie. I ostatnia rzecz, o której Wam dzisiaj powiem, film przecinany, ale tak jak powiedziałam, wyłączała mi się kamera, nie wiem czemu, mam nadzieję, że teraz, teraz już się nie wyłącza, bo widzę, że nagrywa. Ostatnia rzecz to jest produkt do mycia twarzy, to jest CALMWISE Soothing Cleanser, e, czyli taka pianka. Zrobię, postaram się zrobić przebitki, trochę się wysilę przy edycji tego, e, tego <laughs> filmiku i postaram się zrobić przebitki, żeby Wam pokazać, jak ta pianka wygląda. Co tutaj mamy w składzie? Ona zawiera olej ze słodkich, olej ze słodkiej pomarańczy, który działa bardzo ładnie wyciszająco na naszą skórę, ale też, słuchajcie, zawiera chlorofil. A chlorofil ma właściwości zdecydowanie lecznicze i jakie właściwości przeciwutleniające. E, mamy tutaj witaminę K, która doskonale działa na nasze naczynka e, krwionośne, wiecie, pomaga im się domykać i, i przy regularnym stosowaniu faktycznie działa kojąco i uszczelniająco na naczynia, e, na naczynia krwionośne, ale tutaj też mamy opatentowany składnik, e, który nazywa się, żebym go nie pomyliła, ale on tutaj chyba nawet jest, słuchajcie, tak, teprenon, <laughs> teprenon, teprenon. E, to jest taki składnik, który, e, słuchajcie, jak to powiedzieć Wam, żebyście, żebyście, żebyście zrozumiały, bo ja sobie, wiecie, on, to jest produkt, który faktycznie przeciwdziała procesowi starzenia się skóry na zasadzie takiej, że jakby powstrzymuje komórki przed, e, przed ich rozpadem, wydłuża czas życia, tak? Dobrze, tak, czas życia danej komórki, tego, żeby ona, wiecie, jak najdłużej była w naszej skórze, żeby nie znik-, no, no żeby tak szybko się nie starzała, o, w ten sposób.
Mam nadzieję, że, skuma, że skumałyście, wiecie o co chodzi. Więc to jest też bardzo fajny produkt, bardzo fajny składnik, bardzo taki, wiecie, ciekawy w produkcie do mycia twarzy, ale ta seria CalmWise jest cała, bo tam jest też serum chyba i jeszcze coś chyba krem do twarzy, taki lekko zielonkawy. I powiem Wam, że na to serum właśnie z tym e, teprenonem mam ochotę i chyba je sobie zamówię, żeby zobaczyć, czy faktycznie tak jest, wiecie, że, że jednak coś tam się na tej skórze dodatkowo dzieje, bo jak możemy działać przeciwstarzeniowo z każdej strony, nawet w przypadku produktu do mycia twarzy, to trzeba działać. Bardzo przyjemny produkt, ja go bardzo lubię używać wtedy, kiedy dzień wcześniej, noc wcześniej używałam retinolu, żeby na drugi dzień po prostu nie trzeć mojej skóry, żeby jakoś mocno, wiecie, jej nie, nie, jak to powiedzieć, nie atakować, wiecie, tymi wszystkimi olejkami, to wtedy właśnie sobie lubię użyć tej pianki. Po prostu delikatnie wmasowujemy sobie w naszą skórę, wystarczy jedno naciśnięcie delikatnie na zwilżoną e, wcześniej twarz i wmasowujemy sobie w naszą, e, w naszą twarz i zmywamy i ona się pięknie zmywa, pięknie koi. Faktycznie od razu to, co jest widoczne, słuchajcie, po użyciu tego produktu, to to, że te moje naczynka, ja przynajmniej to widzę, mój rumień, który mam stały taki na policzkach, jest wybladzony i faktycznie on jest bardzo, ale to bardzo blady. Więc to jest od razu, ale to od razu widoczne. Więc no witamina K, witamina e, chlorofil, e, macie e, olej ze słodkich, tak? Ze słodkiej pomarańczy, no i ten teperon, tak? Teprenon. Teprenon, opatentowany składnik, który po prostu przeciwdziała procesowi starzenia się naszej komórki, sprawia, żeby ona się nie rozpadała tak szybko i nie, i nie, e, i, i nie umierała, nie obumierała, tak? Więc to jest to, to jest ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o Medik osiem. Film, jeżeli chaotyczny, to bardzo, ale to bardzo Was przepraszam, ale mam nadzieję, że Wam się podobał. Tych kosmetyków z Medik osiem, tak jak widzicie, no ja mam sporo. Bardzo lubię ich opakowanie, bardzo lubię to, że to jest takie proste, białe, srebrne, takie apteczne, takie medyczne, takie sprawiające wrażenie firmy, której naprawdę warto, ale to warto zaufać. Na pewno przygoda z Medik osiem się u mnie nie skończy. Tonik, liquid peptides, czy witamina C, czy krem z witaminą C, czy retinol, czy ta pianka, no to są produkty, które ja bardzo lubię i będę do nich wracała cały czas, szczególnie właśnie do tego toniku, do serum z witaminą C. No peptydy to na pewno zostaną w mojej kosmetyczce, na stałe w mojej toaletce. A Medik osiem się rozwija, jest to firma brytyjska, oni się też rozwijają cały czas, dodają, dodają, tak jak chociażby ten tonik, to jest jakaś tam nowość u nich, więc oni się cały czas rozwijają, cały czas pracują i to mi się też w nich podoba, że te produkty i składniki, które są użyte, to jest wszystko potwierdzone badaniami klinicznymi, że to nie jest po prostu, wiecie, takie wyssane z palca, że oni mają, e, mają, wiecie, no, mają zaplecze, któremu ja ufam, osobiście ja.
Gdzie są dostępne kosmetyki Medik osiem? Możecie je kupić na stronie Lookfantastic, na stronie CultBeauty, ale również na stronie Topestetic i na stronie skinexpert. Ja Wam zostawię wszystkie linki na dole i jak jeszcze jakąś stronę znajdę, której można zaufać, bo Lookfantastic i CultBeauty to są autoryzowani sprzedawcy Medik osiem, podobnie jak Topestetic i Skin, skinexpert, więc tym stronom można zaufać, że nie dostaniecie starych produktów albo jakichś podrobionych, albo przeterminowanych, czy coś w tym stylu, więc to są produkty, to są strony, którym można zaufać. No i okej, ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam przeszkadzało, że zerkałam na notatki, to trudno, to, to bardzo, to bardzo Was przepraszam, ale nie jestem w stanie spamiętać każdego składnika w każdym kosmetyku, jeżeli go nie widzę, e, danej nazwy, bo ja wiem, o czym e, chcę powiedzieć, a nie do końca potrafię wymówić i też nie chcę Was wprowadzać w błąd, więc wolałam skorzystać z notatek. Wiecie, to żeby też jak nie było, że ja jestem, ja jestem zawsze przygotowana do e, każdego filmiku, mam napisane to, co chcę Wam powiedzieć, dany składnik, o którym chcę Wam opowiedzieć, e, co on robi, więc to też nie jest tak, że ja dlatego wolę z nich skorzystać, jeżeli czegoś zapomniałam, żeby po prostu Wam o tym powiedzieć, jeżeli coś jest godnego uwagi. Ok, jeżeli filmik się podobał, to dajcie kciuka w górę. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam Was na następny filmik, który ukaże się w środę, a będzie to test paletki Wayne'a Gossa. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Pa!